Dwa samochody, dwóch mechaników, jeden dzień, dwie skrzynie do zdjęcia, dwa sprzęgła do zrobienia. A tak na poważnie, słuchajcie, witajcie w kolejnym materiale. Przed Wami ja i Kamil działamy na dwóch autach w tym samym czasie. Mianowicie pokażemy Wam zmiany, co potrafi zrobić Japonia, a co potrafi zrobić grupa Volkswagena, czyli grupa niemiecka. W tym przypadku Kamil ściąga skrzynię automatyczną DQ250, jak dobrze pamiętam. Chyba tak, chyba 250, a tak zaglądam, ale tak mi się wydaje. I wymieniamy tutaj tylko dwumas, sprzęgła zostawiamy stare. Ze względu na to, że trzepie. I w tym materiale chcemy Wam pokazać, jakie są takie drastyczne właściwie zmiany, jeżeli chodzi o budowę tych samochodów, o budowę tych skrzyń, co trzeba zrobić, co idzie szybciej, co idzie gorzej. Ja z drugiej strony biorę taką Corolkę 1.6, benzynkę, w której mamy sprzęgło ewidentnie do zrobienia. I zobaczycie, pomimo, no wiadomo, ten Golfik jest trochę nowszy, to jest trochę starszy, ale generalnie zasada działania jest taka sama w tym przypadku. <clears throat> Sprzęgło do zrobienia, dwie skrzynie do zrzutu. I zobaczycie, jak sobie radzi z tym Japonia, jaki ma system zawieszenia, gdzie to są dwa proste auta, jeżeli chodzi o system zawieszenia. Naprawdę, Golf, Corolka to są naprawdę zawieszenia bardzo proste. I w tym przypadku Wam pokażemy, jak krok po kroku wyglądać to będzie tutaj, a jak to będzie wyglądać tam. Także zapraszam do materiału, takie będziecie mieli fajne porównanie, co sobie wymyśla Japonia, a co sobie wymyślają Niemcy. Także zapraszam. W pierwszej kolejności podchodzimy do Kamila. Kamil już zaczął sobie rozbierać, pokazujemy już kolejny etap, czyli po zdjęciu tej, nie wiem, podstawy akumulatora, pierdół takich, to nie pokazujemy, bo to jak w każdym aucie, nic nowego.
Akumulator, podstawki, filtr powietrza.
Pierwsza rzecz, no to oczywiście musimy się pozbyć chłodniczki, a nie tyle co chłodniczki, co przewodów do niej. To jest pierwsze wyzwanie, jeżeli chodzi o grupę Volkswagena. One są tak zawsze spieczone, te przewody tutaj, że trzeba sobie naprawdę radzić różnymi metodami, żeby tych węży oczywiście nie uszkodzić. Także to jest pierwsze. Tak wygląda to wszystko od góry, jeżeli chodzi o grupę Volkswagena. Tutaj rozebranie tej części to jest dosłownie 15-10 minut. Naprawdę idzie to momentalnie. W tym przypadku pokażę Wam, jak wygląda grupa japońska, Corolka z poczciwym silnikiem benzynowym. W tym samym czasie, fakt, że tam jeszcze odebrałem parę telefonów i tak dalej, ale udało mi się rozebrać tyle. Też wyciągnąłem filtr powietrza. Akumulator jeszcze nie wyciągałem, bo tak się zastanawiam, czy on będzie mi w ogóle przeszkadzał. Natomiast tak, jeżeli tutaj chodzi o grupę japońską, to tak, zawsze musimy mieć dużo wężyków, to jest standard. Dużo węży, jednych, drugich, trzecich, kabli, złączek plastikowych tego typu, jakichś sporników do mocowania, śrubek poukrywanych, to jest standard w Japonii, to jest normalne. Jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczenia linki, tutaj mamy oczywiście skrzynię manualną, tam automatyczną, więc to troszeczkę inaczej. Tutaj jest w tym przypadku pierwsza linka mocowana na zwykły taki drucik, taką zawleczkę i to jest też, uważam, bardzo proste rozwiązanie. Jeżeli chodzi o mocowanie skrzyni biegów, mamy tutaj na śrubie przelotowej i dwie śruby pionowe.
Jak dobrze widzę, dziesiątki. I tak naprawdę co od tej strony widzimy, to tyle, czyli niewiele. Jeżeli chodzi o robienie Japonii i skrzyni, to jest na pewno to uciążliwe, bo musimy się tam przebijać od tej strony tam do tej śrub. Jeżeli chodzi o silnik benzynowy, to też to jest dużo łatwiejsze niżeli na przykład diesla, tak? Także na przykładzie prostych silników, bo mówimy, tam mamy benzynkę, tu mamy benzynkę, tu proste zawieszenie i tu proste zawieszenie. Tutaj zobaczycie, jak będzie szło tu, a jak będzie szło tam. Update'ik z mojej strony, co nas może napotkać w Toyocie. Proste rzeczy, na przykład jak wyciągnięcie takich oto zawleczek do linki. To nie lada wyzwanie może być w Toyocie czasami. A czemu? Bo zobaczcie, jak to tam wygląda. Tak, trochę skorodowane. Tak ma być, Japonia tak ma. No i to wyciągnąć, to trzeba się już troszkę nasiłować. Także to są takie pierwsze takie chocki, klocki w Toyotach, że czasami prosta, najprostsza rzecz potrafi zaskoczyć. Wszystkie te przewody udało mi się już tu podczepiać, jak widzicie. Jeden chyba, o jedna masa mi została jeszcze, o. No właśnie, kolejna masa. Zresztą tu już chyba trzy odkręciłem, a jeszcze jedna jest. Odkręciłem sobie siłownik sprzęgła tutaj. Proszę bardzo, tu już jest odkręcony, udało mi się go wyciągać na górę. Akumulatora nie ściągam. Wydaje mi się, że uda mi się tutaj też tą łapę odkręcić bez problemu. Masę tylko sobie ściągamy, żeby przy rozruszniku nic tam nie iskrzyło, jak będziemy go odkręcać. Kolejna rzecz to będą łapy i belka pod spodem, pod autem, która idzie. No i od tej strony też chyba wszystko tutaj mi się udało poodpinać. Zaraz sobie pstryknę tą jedną masę. Idę zobaczyć, jak tam wygląda na drugim podnośniku. Kamil górę rozrzucił w moment i już nawet półosi nie ma. Także jak widzicie, grupa Volkswagena, co by nie było, to jednak idzie szybciej. Dużo szybciej. Zobaczcie, jakie tu jest zawieszenie. Tutaj sobie pstryknie dwie śrubki, tu jedną. Tutaj sworzeń odkręcił z kilku śrubek i całe wahacze już latają i tak będziemy zbieżność ustawiać, i tak będziemy zbieżność ustawiać, bo tu kołyska wyleci. I uwierzcie mi, że ta kołyska szybciej wyleci na dół niż w tej Toyotce ja będę odkręcał dwie łapy, które zaraz wam zresztą pokażę, jak będę się z nimi szarpał. Na 100%. Plus sworzeń tu idzie w sekundę, tam nie będzie szedł w sekundę i to jestem tego nawet pewny. Ale nie zapeszajmy, idę zobaczyć, co mnie czeka. A Japonia górą w tym przypadku. <laughs> Zobaczcie, moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestię naszej Toyoty, też udało mi się dół porozbierać. I tylko dlatego jestem do przodu, bo u Kamila wszystko się urywa. Zobaczcie na to. Kamil biedny walczy z zawieszeniem, próbuje tutaj dostać się do właściwie zrzucenia kołyski, która miała być formalnością. Dopiero mu się to udało. Pierwsza sprawa, widzimy śrubę, która się urwała. Pozostałe wszystkie trzeba było tu podgrzewać, kombinować, tłuc to wszystko.
Trzeba było grzać.
Dlaczego? No bo mamy niestety aluminium, kochane. No i nasze aluminium jest jak jest. Zobaczcie, jak tu wygląda cała śruba i wszystkie tak wyglądają, tylko pozostałe udało się poratować. No ta jedna się urwała, jedną będziemy musieli wymienić. Coś z ciekawostek wam chciałbym pokazać. Nietypowe śruby, które znajdziecie w takim modelu.
Zobaczcie, jak wygląda śrubka. To jest śruba też od kołyski, od zawieszenia. Ona akurat wyszła bezproblemowo, ale spójrzcie na konstrukcję tej śruby. Nie jest to taka zwykła, klasyczna śruba, tylko z takimi przegrubieniami, z takimi tulejkami. Taki to wymysł, nie? Jakbyście chcieli taką na szybko gdzieś zdobyć, to można zapomnieć o temacie. No i co? Nasza ta.
Niespodzianka na kołysce jakaś.
A, tu taką jeszcze niespodziankę na kołysce znaleźliśmy, coś spawane, coś dorabiane. Nie wiadomo, co to jest. Ale kołyska wyjechała. I tak, nasza Toyota, jak widać, pozbyła się skrzyni biegów. Cały ten majdan pod kątem tych łap, która Toyota lubi sobie napchać wszędzie, gdzie się tylko da. Jedna, później z tyłu druga, tu jeden spornik, tam drugi spornik. Także to jest auto, które zawsze ma, znaczy nie wiem czy zawsze, ale w większości przypadków cztery podpory silnika, czyli mamy z przodu, mamy z tyłu, mamy prawą i lewą w takim małym silniczku. No okej, tak ma być, tak konstruktor sobie wymyślił. Jeżeli chodzi o sprzęgło, tak jak mówiłem, spójrzcie. Toyota. Oryginalne sprzęgło, ma to, nie wiem, prawie 20 lat albo 20 lat, coś koło tego będzie miało. Jak tu wygląda nasze łożysko? Łożysko wygląda tak. Nawet w sumie jakoś strasznie nie szumi. No ale po 20 latach przypuszczam, że idealne nie jest. Także zaraz się biorę tutaj za poczyszczenie tego, co się da. Wydmucham ten pył sprzęgłowy taki, co tutaj jest, chociaż nie jest jakoś strasznie. Wydmucham ze skrzyni wszystko, co się da. I tutaj podejdziemy do Kamila, zobaczymy, jak to wygląda. Tam już chyba też skrzynia za chwilę zjeżdża. Zjeżdża już?
No jeszcze ostatnie.
Ostatnie szlify. Zobaczcie, jak wygląda w ogóle skrzynia, nie? Bierzemy ją oczywiście na dwór i będziemy to wyczyścili, bo wygląda okropnie. To aż zakładać to... Obrzydliwe. Strasznie wygląda ta skrzynia. No widzę, że chyba olej był zmieniany, bo jakiś nowy korek jest założony. Tu jeszcze mamy... A, blacha ta jeszcze tylko została. No i okej, no zaraz też chyba będziemy ją odsuwali. Zobaczymy, jak będzie wyglądał dwumas. Czy też oryginał? Zobaczymy, okaże się. Nie no, okropnie wygląda, naprawdę, zobaczcie, jak skrzynia wygląda. Strasznie. A tamta dla porównania, koło lewego simmeringu jest tylko mokro, ale to klient nam mówił, że sam sobie wymieniał uszczelniacz i teraz już powinno być sucho, tylko że chyba se tam nie poczyścił. Tutaj jeszcze wycieki na silniku olejowe. Patrzcie, to jest... Wiecie, co to jest? Kurczę, patrzcie, zamazałem paluchem. O no, ale brudne. Masz, Kamil, jakiś zmywacz? Daj zmywacza, Kamil. Bo to jest chyba gadżet, który da się kupić w internecie. O tak!
No.
Wiecie, co to jest za gadżet? Zazwyczaj, nie jestem teraz pewny, trzeba by sprawdzić po tym numerze, ale to jest gadżet. Jeżeli mamy do wymiany łańcuch, a nam hałasuje, to wkłada się takie coś I bardziej nam dopycha łańcuch.
Dopinka.
Taka dopinka łańcucha. Żeby nie wymieniać łańcucha, to robimy takie gówno, wkładamy. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie, nie będę się tutaj wypowiadał, ale nie będę, też nie chcę tego wykręcać, żeby tu jak później gdzieś nie ciekło, chociaż i tak cieknie, ale nie chcę, żeby tu ciekło bardziej. Wydaje mi się, że to jest właśnie tak zwana dopinka przedsprzedażowa. Dopinka <laughs> przedsprzedażowa, żeby nie hałasował łańcuch, a sprzedajemy i dopinkę kupujemy za 5 dych. O, dobra, jest. Zobaczymy. Wracamy do tematu dwumasu. Takie tematy pomijamy, bo są kontrowersyjne. Pięknym akcentem pokazuję Wam teraz jakość tej skrzyni, a nie tyle co jakość, co jak to wygląda. Kolejny minus. Tu jest. Łop, łop, łop. Co to jest? Olej przez wtyczkę przechodzi. To jest paskudne. No, oczywiście tutaj to wyczyścimy. Wyczyścimy też wtyczkę. No i trzeba będzie klienta tutaj zaprosić do kontroli tego za jakiś czas, jak dużo tego jest i od kiedy to się leje przede wszystkim, bo nie wiadomo. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Kurczę, nie widzę, co to będzie. Gdzie tu jest coś napisane na nim? Jak ściągniemy, może będzie gdzieś z boku, bo czasami z boku są te napisy. O Jezu, nie idzie przekręcić, dobra. Kurka wodna, no. Co to jest, że nie ma żadnego napisu? No nie ma, patrzcie, żadnego napisu nigdzie nie ma, także nawet nie wiemy, czy to oryginał. Ale dobra, jak ściągniemy go, to być może się coś tam dopatrzymy. Może u góry akurat tak się trafiło, że wszystko jest na górze. Skrzynia paskudna, co? Słuchajcie, zobaczcie, jaka obsrana, brzydko mówiąc, nie chcę już nic więcej mówić. Jeżeli chodzi tutaj o sprzęgła, no to nie jest źle. Myślę, wydawało, że tutaj cieknie, ale to nie jest ze sprzęgieł, to tylko takie brudne, ale to nie jest olej, tylko takie kleiste. Matko bosko, co tu się wydarzyło, że to takie brudne? Nie wiem. No ale nic, nie będę tutaj hipotez żadnych stawiał. Na razie wymyjemy tą skrzynię do założenia, wyczyścimy wtyczkę, wyczyścimy to w sumie gniazdo, tam wyczyścimy wtyczkę, tutaj to nawet w sumie nie wiem, jak to podczyścić te kable na podnośniku. Latem to jest mniejszy problem, teraz trochę większy. Także no zobaczymy. Kilka słów progresu, jaki nastąpił. Moja skrzynia jest już na miejscu, znaczy moja, nie moja, tylko klienta, ale jeżeli chodzi o Toyotę, mam już wszystko poskładane do kupy. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, naturalnie rozrusznik już sobie, jak widzicie, tutaj dokręciłem, wszystko podokręcane, skrzynię mam złapaną. Nawet udało mi się tą najgorszą łapę i tą blachę tu podokręcać, bo to jest chyba taki, no najmniej chyba przyjemne te śruby się tu kręci. Jak widzicie, one są tutaj od tej drugiej strony, za bardzo ich nie widać, od góry też tutaj o są. No da się zrobić, ale jest to mało komfortowe. Natomiast jeżeli chodzi o tył, to dopiero Kamil wymęczył ją i w jakimś cudem ją w ogóle doczyścił, bo na 4 razy ją mył i dalej jeszcze w sumie może ideału nie ma, no ale jest niebo a ziemia, tak? Jeżeli chodzi o dwumasnowy, to jest już tutaj założony ten dwumasik, spójrzcie, i tutaj jeszcze jest łożysko igiełkowe, nowe, pozakładane, także jedno i drugie jest zdrowe, tutaj na smar, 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 tutaj sobie Kamil poblokował klasycznie śrubami. Tak to tutaj, proszę bardzo, wygląda z tej strony. Tak wygląda od góry nasze TSI, no to wygląda paskudnie, no ale to jest... Chyba będzie trzeba to na dworze po prostu umyć. Z czasem jak się ten, wtyczka kapiąca na głowę. Japonia tym razem okazała się być niezawodna. Niezawodna dlaczego? Dlatego, że tutaj dzisiaj o dziwo nic się ani nie urwało, nic się nie rozlało. Wszystko szło tak jak trzeba. W Japończykach różnie z tym bywa. Albo się dobrze, albo trafimy egzemplarz, który... Fakt, że mało robimy Japończyków, to jest druga sprawa. Że tych Japończyków u nas to... Nie chcę kłamać, ale przypuszczam, że jak w miesiącu z jedną taką Toyotkę, czy taką, ogólnie jakąś Toyotkę zrobimy, to wydaje mi się, że to tyle. Więcej raczej nie robimy. Jakbym tak do jednego worka włożył Mazdy, Hyundai, Kia, Toyoty i jakieś takie pochodne, to przypuszczam, że na tyle dni roboczych to zrobimy 10 sztuk. I to na takie podstawowe rzeczy mówię, odnośnie jakieś tam hamulce, oleje, filtry. No jednak grupą Volkswagena się zajmujemy i w sumie z tego się cieszymy, bo po to jesteśmy uzbrojeni pod Volkswagena i łatwiej się nam je diagnozuje, łatwiej się nam robi, mamy komplet kluczy, mamy klucze specjalne porobione pod konkretne jakieś modele, jakieś różne nasze przyrządy, które nam ułatwiają życie. Także no tam to jednak jest na co dzień, no i zgłębiamy cały czas wiedzę, jeżeli chodzi o tą grupę. Być może kiedyś się uda, że przeskoczymy tylko na tą grupę, ale czas pokaże. Jak wiecie, Jelenia Góra, czyli tutaj, gdzie mamy warsztat, to mała taka niby mieścina, ale trochę wiocha, warsztatów jest sporo. No i nie ma też tak, to nie jest Wrocław, to nie jest Warszawa, gdzie mamy w czym wybierać, że tak powiem, no bo może mieć tylko klientów z tej grupy. Jak będzie, czas pokaże. A teraz wracamy do tematu koła dwumasowego i zakładania skrzyni. Kamil już odmuchuje skrzynię z wody na dworze, o tak to zabrzmiało. Dlaczego? No bo na dworze ją mieliśmy, fakt, że jest na dworze -1, no ale co mieliśmy z tym zrobić? No przecież jest taki dramat, że to założyć, to już wstyd by było po prostu. Także zakładamy zaraz skrzynię i pokażemy, że jak skrzynia będzie już na górze. Wydaje mi się, że jest niebo a ziemia. Spójrzcie, jak to wygląda. I tak może ideału nie ma.
Trochę brakuje.
To trochę brakuje, ale już nie idzie tego nawet wyskrobać. Jest tak zadarta, że tutaj, słuchajcie, można by trzeba było chyba, nie wiem, szlifierką ze szczotą drucianą to jechać. No ale to już chyba nie o to chodzi. W tym przypadku, no zobaczcie, to już można się dotknąć i się nie ubrudzić. No to chociażby tyle jest plus, prawda? W środku też czysta, z zewnątrz czysta, no i oto tu wszystko, oto cała ta mecyja, więc no wydaje mi się, że taką skrzynię jak założymy do auta, no to klient będzie zadowolony. Mamy tu takie cargo nasze, nazywamy to, że mamy wózek, który powinien jeździć na lotnisku i wozić walizki, a tutaj nasze cargo wozi skrzynie i silniki, także <laughs> taki to wózeczek. O, sobie jedzie i teraz tu łańcuchami zapniemy na szekle, skrzynia poleci do góry podnośnikiem, na wózek, znaczy na wózek, na konia z tamtego z przodu i sobie Normalnie skrzynię płynnie wrzucamy. Szkopuł w tych wszystkich skrzyniach jest taki, że one są ciężkie, ale o tyle fajnie to wszystko wchodzi, że jak sobie wypoziomujemy tą skrzynię już na dźwigu do skrzyń, to dosłownie tylko pstryk, popychamy, tylko ładnie trzeba wypoziomować, ona wskakuje sama, nie ma żadnych problemów. Sympatycznym sposobem całe zawieszenie w naszym Golfie jest już złożone, natomiast próbujemy cofnąć sobie końcówki do ustawienia zbieżności, ale efekt jest taki generalnie jak przy tej jednej z tych śrub, którą widzieliście i się ona urwała. No i tutaj na razie pozalewane. Idziemy zjeść obiad i próbujemy jeszcze raz ruszyć, bo ni cholery, brzydko mówiąc, nie idzie tego ruszyć. Ale jeżeli chodzi o samą skrzynię biegów, to od strony naszej strony, czyli od dołu tej mamy, no to mamy całość złożoną. Tutaj fotorelacja pełna klientowi zostanie doręczona ze względu na wszystkiego rodzaju wycieki, inne elementy, które tutaj znaleźliśmy niepokojące. No to już pozostanie do przemyślenia. Tutaj jest festiwal kluczy, możecie wybrać co chcecie. Z tej strony Toyotka, którą ja, można by powiedzieć, że skończyłem, ze względu na to, że muszę tylko jeszcze wyczyścić plastiki, bo jak widzicie, no wygląda to słabo. Także postaram się chociaż trochę. Latem, tak jak mówiłem, jest to dużo bardziej komfortowe, bo możemy sobie wziąć to na szybko na plac, pstryk, wodą oblać i z głowy, a tutaj no, zimą to jest trochę gorzej. Także no, muszę zrobić ile się da, przynajmniej ręcznie, żeby to na pierwszy rzut oka ciekawie wyglądało. Także szybka przerwa śniadaniowa, dla Was to jest dosłownie wycinek filmu i lecimy zaraz z czyszczeniem i ze składaniem Golfa do końca. Toyotka wygląda już tak. Jest gotowa do wydania, tylko jeszcze jazda próbna przede mną, ale powiem Wam tak, w manualu jak macie auto zjedź z podnośnika, z kanału, czy tam skądkolwiek by Wam nie zjechała, czy tam zjechał, zależy jaki tam rodzaj samochodu, wrzucicie bezproblemowo jedynkę, wrzucicie bezproblemowo wsteczny, znaczy, że jest wszystko dobrze. Rzadko kiedy się zdarza, żeby coś miało być nie tak. Jeżeli chodzi o naszego Golfa, to Kamil też już jest na etapie szczotkowania go tutaj z kurzu i z wszystkich innych elementów, żeby też można było go wydać i żeby ładnie się prezentował pod maską. No i będziemy mieli dwie jazdy próbne za chwilę, ale tutaj jeszcze zaciski już mamy założone na kołach, będziemy ustawiali zbieżność. Po zrzuceniu kołyski śruby dopasowaliśmy oryginalne, tylko że używane, ale oryginalne na 100%, że robimy dużo Volkswagena, to różne śruby mamy. I teraz tak na zakończenie, bo już nie będziemy Wam pokazywali, jak jeździmy tymi samochodami, bo to żadna filozofia. W tym materiale chcieliśmy, żebyście tylko zobaczyli taką skromną różnicę, jak wyglądają zawieszenia i samochody z tej grupy i z tej grupy. Widzieliście, jak wyglądało, gdzie tu jest generalnie niby mniejszy przebieg w tym Golfiku niż w tej Toyocie. Widzieliście, jak wygląda skrzynia, jakie są wycieki. Widzieliście, że już jest parę rzeczy pokombinowanych, ale co o tym mówić? Dużo by gadać, nie ma sensu, każdy jeździ tym, co lubi i są różne przypadki, także Dziękujemy za materiał. Fajnie było znowu Was zobaczyć i Wy, że oglądacie nas. Także pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do kolejnego materiału. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się podobało, czego Wam się nie podobało, czy byście woleli mieć taką Toyotę jednak i jeździć bezawaryjnie kolejne 10 lat, czy jednak może byście woleli coś szybszego i takiego 200 kilkukonnego Golfa GTI. Dajcie znać w komentarzach, trzymajcie się, pozdrawiamy Was serdecznie, cześć!